Dzień dobry.
Witajcie, kochani. Dzisiaj dwie duże, no ta nie największa, bo jest jeszcze mega, <laughs> ale i tak ekstra linia z bądzikowym numerem zero zero siedem.
No, no właśnie.
No i chyba ostatnia nam została, co?
Ostatnia, już więcej nie ma.
Mieliśmy swoją paczkę, więc zobaczymy, co w ósemeczce się kryło. No to ja zacznę od tej wielkiej krzyżówki, bo ja już się nie mogę doczekać.
O! O! No dobra.
Czekajcie, przybliżymy. Miśka przygotowywała.
Tu nam się utworzył jeden wyraz.
Na razie mamy jeden.
Mhm.
Serce.
Zawsze jeden do przodu, no.
Mhm, no dobra, to co? Po dwie?
No, po dwie.
Gdzie tu, co tu? J. Myślałem, że U. O, jest i U.
O, U.
Jest i U. Dobra, J i U szukamy, kochani. U mamy pięknie tu. U. U. Zakupy mają U. To ładnie, ładnie.
Edynburg.
Tak, udo. No zobaczymy, albo się uda, albo się nie uda, to coś wy, wy, wydrapać.
Albo się nie udo.
U. U. Jakoś tak.
Masz J jeszcze.
Miśka ta jakoś tak ładnie się tutaj leciutko.
Fajnie się skreśli, nie? No.
No, niektóre to coś się zadzierały, ja nie wiem.
U J.
Mm.
Chyba wszystko.
W zielonej, w zielonej, dobra. A co na to?
A weź bonus. Nie ma.
Nic? Nic, nic, nic. Jo, Jonatan.
J U.
Wiem, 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 Jonatan.
Zobacz, fatum na górze.
Mhm. I tu mamy, tu mamy wszystko.
Wszystko.
Ok, no to dwie kolejne. O, ale fajnie.
Fajnie. A F.
A i F.
No.
Falochron.
F.
Loara. Tu mamy A, A. No A to jest zawsze fajnie poszukiwane.
Fajna literka.
A F. Tutaj mamy A. O.
Zobacz, ile.
Od razu jak przejaśniało.
Prawda?
No pięknie.
Powiem wam, że magnifique.
No to tutaj teraz.
<clears throat> Zobacz. A F. F. A. A.
Proszę.
Proszę, proszę. I lecimy do tej różowiutkiej.
Też masz co?
Co drapać?
Dobra.
O!
O.
Tu mamy wyrazik. Pięknie. O, tu na krzyżaczku F pomaga nam przy dwóch od razu. Mm, do, a, tu jeszcze A. No i tu mamy wszystko. Dobra.
O.
X, B.
X B.
X, X, X w bonusie.
Żeby nie było, że nie zdrapane.
Czy, by, czy będzie tu jakieś taksi? B. Edynburg. Mamy B. Mm, I w zielonej jedyne B.
Jedyne.
Jedyne. Tutaj bingo. Boa. Mm, koniec.
Koniec.
W, I. W, I. Mamy I, I. W, I. Tutaj jest I. Kochani, W. Tu ładnie I wskakuje. Ale na razie jeszcze poblokowane. <clears throat>
Mhm.
W, I, W, I. Figa. Figa, figa. Tu mamy drugi.
No i dobrze.
W.
I
Mhm. I tu będzie wszystko. I co my byśmy tu chcieli?
oby nie V, bo mogą dać.
Oby zrobiło fajną robotę, więc ja chcę O.
No i widzisz. No i widzisz.
I mamy V. Ja nie wierzę.
Tak myślałam.
Czyli tu, kochani.
Bo tu jakiej by literki nie dali, to by coś tam było.
Mhm. Kochani, kochani, ostatnia krzyżóweczka niestety, niestety pusta.
Ajajaj. Pusta, wyjątkowej głównej nie było.
Nie było. Tej paczuni nie. Może będziemy jeszcze szukali tej głównej. Więc teraz sobie przybliżamy na ekstra, ekstra linię.
Z numerkiem siódmym.
Tak, zero zero siedem. No i tu będziemy szukali super wygranej. Mamy laczki i księżyc. Mhm.
I ja już zaczynam.
No.
Laczki są. Oj, księżyc. Co, misiu, tam masz? Co ty tam masz?
No widzisz, a widzisz.
A widzę. No, księżyce tu ładnie nawet wpadają z tymi laczkami.
Dobrze.
Dobrze.
Widzisz, to jest znak.
Oj, nasze laczki, nasze.
To jest znak.
Nasze kochane, dobra. Dzięki temu, że jest miśka, to chyba nic nie pominąłem. Leżak i krabik. Jest tutaj krabik. Tu w jednej linii z leżakiem. Mm, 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 mm.
Tu masz dopiero, no.
Krabik.
I koniec chyba.
I dalej nie widać. Co tu kolejne? Łódź i piłeczka. Łódka i piłeczka. No to jedziemy. O jacie!
Widzisz?
Mój ty anioł stróż tu mnie pilnuje.
Aha.
Łódź i piłeczka tu. Tu piła. Jest, dobra. Kolejne dwa. Kluczyk, gwiazdka. Gwiazdka. W zielonym. Gwiazdunia. Ale kluczyka misiu nie widać.
Nie widać.
Nie widać kluczyka, nie chcieli nam tutaj dorysować, dodrukować. I mamy teraz rower i kości. Rowerek już jest. Są kolejne.
Kości też.
Kości też tu się pokażą. I wszystko, wszystko, wszystko. <clears throat>
Co my tam mamy? Cytrynka, diament.
Cytrynka i diament. No, no, no. Cytrynki to wiem, że były.
Ale diamencik?
Zobaczymy, jak z tym diamentem. Cytrynki były.
No by.
To było. Dobra. Moneta, motyl.
Monetka i motyl. Motyle to na pewno. A monetka nie wiem.
Szukamy, szukamy i kreślimy. I tylko tyle?
Mhm.
Ja myślałem, że więcej. Okej. Kwiat, ptak.
Ptak.
Hmm, tu mamy w zielonym. Na różowym ładnie. Tu. Ale kwiatuszka nie widać.
No nie.
Kochani. Korona i słoneczko. Sprawdzamy od samej góry. Jest korona w zielonej.
Mhm.
Na żółtym.
Ale słoneczka nie widzę. O jest, zobacz.
Jedno jedyne. Na żółtym. Co tutaj dalej? Popcorn i tęcza.
Tęcza.
No to sprawdźmy. Popcorn, tęcza jest w zielonym. Tutaj na różowiutkim. I dwie w żółtym.
No dobrze.
Okej.
Jeszcze sześć.
Lody, okulary.
Lody, okulary.
Okulary już mamy. Kolejne. Tu na żółtym. Ale lodów zabrakło. Zabrakło. Serduszko i podkowa. Jest serduszko. Mamy.
Mhm.
Jest i podkowa. Kochani. Serduszko, podkowa.
Koniec.
I co? Zostają nam dwa ostatnie. I mamy słonika i wiatrak.
I? Mhm.
Słonika i wiatrak. Tu słonik.
Wiatrak.
O, był, był, był. Ale delikatnie dotknęła się, jak się zdrapało szybko.
No.
Yy, wiatraczek. Wiatraczek. Słonik. Tu. I tu. I koch...
Ale zobaczcie te rolki, jakby wpadły.
Kochani. No poblokowane.
To by było me mega fik, mega fik, mega, mega, magnifik, magnifik, mega fik.
Mm, mani. Magnifik. Megafik to bym zrobił, jakbyśmy tu znowu czternaście tysięcy wydrapali.
<laughs>
Ja nie mogę, miśki. Trzeci dzisiaj
Drugi pustak.
Drugi pustak. Dwie zdrapki. Dwa pustaki. C F L.
Oj, oj, oj.
Kochani.
Oj, oj, oj.
Ostatnia wielka. <clears throat> Ostatnia wielka.
Z paczuchy?
Zobaczymy. Będziemy może szukali. Może gdzieś jeszcze dostaniemy.
Oby.
I będziemy szukali tej głównej.
Tak.
O ile jeszcze nikt nie wydrapał.
O ile nie wydrapał.
Kochani, buziaki, pozdrawiamy. Pa, pa!
Serducha wielkie. Pa!